Siemson, z tej strony Kawa, ja was witam w kolejnym odcinku, w sumie z nowego trybu oneblock. Jest to nowy tryb, który wystartował parę dni temu, a dokładnie w piątek o godzinie osiemnastej. Obecnie na tym trybie jest dwudziestu czterech graczy i pamiętajcie, że ten tryb jest na najnowszą wersję jeden siedemnaście jeden. Aby rozpocząć swoją przygodę, wystarczy, że wpiszecie sobie I S E, no i wtedy wam się taki jeden blok e, utworzy. Chcę wam również powiedzieć o konkursie. Jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę, to w następnym odcinku losujemy sobie trzy rangi eVIP na całą edycję. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał w tym momencie, zostawisz łapkę w górę i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem. Pokażę wam wszystkie najpotrzebniejsze komendy. E, przejdziemy sobie po wszystkich tutaj właśnie N P C-tach. E, no i zaczynając z lewej strony mamy rynkowego. Po nakliknięciu sobie właśnie na rynkowego otworzy wam się cały rynek, gdzie możecie sobie zakupić aksolota, e, możecie sobie zakupić kilofy, wszystko to, co wystawili właśnie gracze na rynek. Zobaczcie, co w ogóle mam. Mam klucze epickie, mam złote klucze oraz diamenciki. Na pewno przeteleportujemy się do topowych wysp, bo zobaczcie, z tej strony są topowe wyspy. Z tej strony znajdziecie wszystkie dostępne zestawy na serwerze. Możecie sobie właśnie je odebrać, jeżeli macie do tego uprawnienia. Następnym krokiem jest to sklep, jest to nowa ekonomia, e, nowe bloki jeden czternaście do jeden siedemnaście, no bo jak wiecie, tryb jest na wersję jeden siedemnaście. Te wszystkie dekoracje możecie sobie sami przeglądnąć, wbijając na serwer, e, oneblock, a dokładnie I P to craft m c kropka p l. Zobaczcie, mamy tutaj sztabki nederytu, mamy zwierzątka, mamy spawnery, wszystko to, co jest praktycznie potrzebne na OneBlocku. E, następnie mamy ulepszenia. Możecie zobaczyć, w ulepszeniach możecie sobie powiększyć spawnery, e, ilość piasku na wyspie, hoppery, villagerów, e, większa ilość domów, większy rozmiar wyspy oraz większe party. Top wyspy, o którym właśnie wspominałem. Yy, pójdziemy sobie do jakiejś wyspy, ocenimy i zobaczymy, jak w ogóle te wyspy się prezentują. No bo w sumie na wyspach top jeden jeszcze mnie nie było. Tutaj macie informację, jak stworzyć przykładowy warp na OneBlocku. Wystarczy, że postawicie sobie tabliczkę, a w pierwszej linijce napiszecie welcome. Tylko pamiętajcie o właśnie tych nawiasach. Tutaj macie wszystkie dostępne warpy od graczy, które zostały utworzone właśnie na wyspie. No i przechodząc do najważniejszych komend, praktycznie są to najważniejsze komendy na, e, OneBlocku. I pamiętajcie, że pod slash pomoc również znajdziecie bardzo przydatne komendy. I S E help jest to bardzo ważna komenda, no i właśnie wyświetlają wam się wszystkie te informacje. Pamiętajcie również o komendzie I S E team help, bo to jest naprawdę dość bardzo i nowa, e, komenda, gdzie możecie sobie właśnie kogoś zaprosić, do swojej wyspy. Możecie kogoś wyrzucić, możecie również opuścić wyspę, jeżeli ktoś was dodał do party. Możecie kogoś wyrzucić, możecie również komuś dać kopa, możecie komuś dać zaufanego gracza na wyspie, albo możecie awansować gracza, ale to już przejdziemy sobie do tego już za momencik, bo jeszcze chcę wam wspomnieć tutaj o sklepach na wyspie. Praktycznie sklep się tworzy tak samo jak na wszystkich blokach. No dobrze, tak się prezentuje spawn, no to czas przeteleportować się na OneBlocka. Po wpisaniu sobie I S E albo Island zostaniecie przeteleportowani właśnie na swój jedyny blok. E, po prawej stronie mamy scoreboarda i zobaczcie, mamy fazę równiny, poziom generatora oraz postęp. Po nakliknięciu sobie prawym przyciskiem myszy na blok pokaże wam się lista faz. E, mamy równiny, podziemia, e, pustynia, ocean, tajga, sawanna, nether, e, dżungla, bagna, łąka, mroczny las, end. Odblokowania fazy jest właśnie potrzebny poziom generatora, a poziom generatora zdobywacie kopiąc właśnie ten sobie jeden blok. Jeżeli będziecie kopać, no to właśnie otrzymujecie postęp i do tego dochodzi wam właśnie generator level. Pamiętajcie, aby sobie taką wyspę rozbudować e, dookoła i sobie kopać właśnie tutaj jakoś tak bezpieczniej, bo pamiętajcie, że co faza jest coraz trudniejsza i potem pojawiają się potwory. Na początku macie takie zwierzątka, gdzie możecie sobie właśnie tutaj zrobić jakąś farmę krów, jakąś farmę świnek, no ale to już w sumie zależy od was, co wy chcecie robić tutaj właśnie na OneBlocku. No dobrze, no to tak wygląda oneblock. Pamiętajcie, że oneblock jest na najnowszą wersję jeden siedemnaście jeden, a teraz przeteleportujemy się do graczy. A my znajdujemy się na wyspie od gracza Sugar Bimber. Jest to top jeden wyspa na OneBlocku i zobaczcie, tak ona się prezentuje. Mamy farmę bambusów, w sumie każdy, większość wysp właśnie robi sobie farmę bambusów. Mamy też villagerów. No powiem wam, że wyspa standardowa, mamy również jednego beacona, <laughs> mamy naprawdę dużo beaconów rozłożonych tutaj na środku wyspy i ten gracz właśnie w tym miejscu ma postawiony swój generator. Pamiętajcie, że generator jest na środku wyspy. No, ale ciekawi mnie, gdzie on ma w ogóle rozłożone te bloki, no bo skądś ta wyspa musi mieć ten top jeden. Zobaczcie, tu na dole w ogóle mamy golemiarkę, więc w jakiś sposób sobie ten gracz tutaj też dodatkowo zarabia. No i zobaczcie, na samym dole e, mamy rozłożone bloki, jest to praktycznie jednowarstwowa platforma, na której właśnie te bloki są rozłożone. Skrzynię w sumie możemy postawić obok beacona, e, postawimy ją w tym miejscu, damy mu diamencik, do tego dwa epickie klucze, weźmiemy tabliczkę i damy mu tutaj podpis. Ja tą wyspę oceniam takie mocne siedem i pół na dziesięć, a my lecimy do wyspy top dwa.
A my znajdujemy się na wyspie top dwa i zobaczcie, ta wyspa należy do gracza Skrzet Podłoga. Mamy tutaj naprawdę olbrzymią farmę bambusów, w sumie jest to zautomatyzowana farma bambusów, więc naprawdę super, wielki plus. Mamy tu naprawdę też dość dużo skrzynek, szkoda, że nim nie udało się tego zrobić jako taki jeden wielki magazyn. E, mamy tutaj też farmę marchewek i jagód, naprawdę bardzo fajnie, mamy też krówki. E, zobaczcie, mamy też również barany, no i przejście do netheru. Zobaczymy, czy w ogóle coś mają wybudowanego w netherze. W netherze, zobaczcie, jest jedna zwykła taka platforma, no i to wszystko, więc ja wracam do zwykłego świata. Jestem już w zwykłym świecie, no i na pewno generator mają tutaj na środku, myślę, że właśnie w tym miejscu, oto tu. Więc co, skrzynię postawimy obok enchantu, e, damy nim diamencik, epicki klucz oraz do tego, e, trzy złote. Ja tą wyspę oceniam takie mocne osiem na dziesięć, w sumie farma automatyczna bardzo fajnie się prezentuje, e, no a my lecimy do wyspy top trzy. A my znajdujemy się na wyspie top trzy i zobaczcie, ta wyspa należy do gracza Ruda Blondynka. E, tak ta wyspa wygląda i mamy też jakąś tutaj mini farmę, zobaczcie, mamy tu jakieś aksoloty, zobaczcie, w ogóle są tutaj aksoloty, e, chyba na pierwszej wyspie, e, gdzie widzę aksoloty z wyspy top jeden, top dwa, top trzy, choć może tamte wyspy też gdzieś miały ukryte swoje aksoloty. Mamy też tutaj właśnie inne, y, porobione zagrody, zobaczcie, farma bambusów i pająki na niej. E, mamy trzy beacony, trzy aktywne beacony, Speeda, Strange'a oraz szybsze kopanie. W ogóle jeden gracz sobie tutaj kopie, a jest to gracz Maronki. No i co? I tak ta wyspa top trzy się prezentuje, więc ja myślę, że skrzynię postawimy gdzieś w tym miejscu. E, damy diamencik, epicki klucz oraz złoty. No i ja tą wyspę oceniam na takie mocne sześć na dziesięć. No dobra, to były trzy wyspy na OneBlocku. Ja was wszystkich serdecznie zapraszam na OneBlocka. E, pamiętajcie, najnowsza wersja OneBlock to jest jeden siedemnaście jeden. Najlepiej sobie właśnie grać na tej, e, wersji, bo zobaczcie, zostało bardzo dużo nowych rzeczy dodanych w ogóle tej wersji. Mamy prześliczne azalie, właśnie tak one wyglądają, więc jeżeli masz ochotę sobie zagrać na OneBlocku, no to wbijaj na craftmc kropka p l i pamiętaj o wersji jeden siedemnaście jeden. To już wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie, jeżeli uda wam się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę, to w następnym odcinku z OneBlocka losujemy sobie trzy rangi eVIP na całą edycję. Dobra, do zobaczenia, yo!